Jerzy Gronkiewicz. Konwalie. Pamięci ojca. Czyta Bogdan Dmowski. W moim ogrodzie, w cieniu domu rosną konwalie w samym rogu. Wśród bujnych, lancetowych liści chylą się w dół dzbanuszków kiści. Są niepozorne, białe, wonne, skromne, dostojne kwiatki drobne. Tak stojąc przy nich dobrą chwilę, zerwałem kilka smutnych w pięknie. Gdzie je zaniosłem? Na grób ojca. Włożyłem we flakon u stóp krzyża. Wtem przewinęła się historia, najpierw radosna, potem gorsza. Miałem przed sobą szczęścia chwilę, dom, szkołę, las, staw i rodzinę. Rośliśmy skromni jak konwalie. Ojciec nas chronił, czuwał, karmił. W życiu dorosłym było różnie, a ojciec milczał zbyt poważnie. Chciał i dał wszystko, co posiadał, niczego w zamian nie wymagał. Odszedł zbyt szybko, zbyt boleśnie, niby surowy, z wielkim sercem. A tyle bym mu chciał powiedzieć, pokazać dzieci swoje życie. Więc cię zostawiam, drogi ojcze. Wonne dzwoneczki, twe oblicze, wracam skulony jak konwalie, że część mnie leży w grobie na dnie.